Cześć wszystkim, z tej strony Matranus, witam Was dziś w materiale dotyczącym Corepunka i będziemy się dzisiaj zajmować statystykami naszej postaci. Moim zdaniem jest to bardzo ważne i ogólnie rzecz biorąc należy sobie zadać pytanie dotyczące tego, co robią nasze statystyki, w jaki sposób działają, na co wpływają, skąd brać w ogóle te statystyki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to będzie w tym materiale. W miarę kompleksowo będzie wytłumaczona każda jedna statystyka, tak żebyście mogli ją zrozumieć oraz żeby dawała Wam jakieś podstawy do budowania Waszej postaci oraz ewentualnie zrozumienia schematu, czy też e, taktyki Waszej postaci. Klikając sobie przycisk H na klawiaturze, otwieracie sobie takie menu, w którym widzicie Waszą postać i tutaj macie jak gdyby rozwinięcie, proszę bardzo, pięknie, dotyczące wszystkich statystyk znajdujących się na chwilę na Waszej postaci. Każda statystyka jest oczywiście rozbudowana i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli chcecie zobaczyć oraz przeanalizować to sobie sami, proszę bardzo, macie już. Natomiast ja będę tłumaczył każdą teraz statystykę jak gdyby po kolei z informacjami, które na jej temat wiem. Attack power, jak gdyby standardowa rzecz, każda broń posiada attack power. Bonusowy attack power będziecie też zyskiwać z każdym jednym kolejnym poziomem. Także moim zdaniem no chyba najważniejsza wiadomość dla A D carry, tak? Także levelując waszą postać też będzie ona mocniejsza. Dodatkowo mamy oczywiście base wyciągany z broni, czyli ogólnie rzecz biorąc tutaj mam na przykład dwadzieścia damage na broni, mamy dziewiętnaście plus jeden, także ogólnie rzecz biorąc, tak jak widzicie, liczy mi się to base'a. No ogólnie rzecz biorąc, no co tutaj powiedzieć dużo, no od tego zależy dużo umiejętności broni, także jeżeli macie na przykład umiejętności takie jak, gdzie to będzie attack power, attack power, tutaj bonus attack power, nie, na Thornsach chyba, tak? Nie, o tu, na Lampreyu na przykład, na runie. Mamy coś takiego, że bonus attack power i to jest zależne od pięćdziesięciu procent też weapon damage'a. Także mówię, im macie mocniejszą broń, tym lepsze statystyki dla was, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, opłaca się wiedzieć, w jaki sposób wykorzystywać to. Na przykład pod tą runę atak damage na naszej broni nie będzie wymagany aż taki duży. Czy nie, na odwrót. Pod tą runę atak broni na naszej, znaczy atak na naszej broni będzie wymagany jak najwyższy, tak? Żeby był jak najbardziej skuteczny. Natomiast jeżeli no, nie chcecie wykorzystywać tej runy, tylko inną, to może na przykład będzie z spell powerem się coś tam robić albo z innymi rzeczami. Także ogólnie rzecz biorąc mówię, należy to sobie skombinować do swojego buildu. Attack speed, czyli ogólnie rzecz biorąc mamy szybkość ataku, ona też zależy od broni, którą posiadamy, więc jeżeli na przykład, patrzcie, zdejmę sobie broń, to wtedy mamy zero przecinek siedem, tak? A kiedy założymy tą broń, to mamy jeden. Także ogólnie rzecz biorąc attack speed w zupełności zależy od naszej broni. Eee, szansa na criticala e, to są ogólnie rzecz biorąc rzeczy, które pojawiają się, e, critical, physical critical chance points.
Pojawiają się na przykład, yy, gdzie to będzie? Tutaj. Tak jak widzicie, plus pięćdziesiąt siedem punktów, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, mamy na przykład na artefaktach jako drugorzędne cechy. Żeby wam się pojawiło coś takiego, musicie po prostu taki artefakt wylosować i nie może to być biały, czyli nie może być taki artefakt. Eee, gdzie, gdzie ja mam biały artefakt? Tutaj mam biały. Nie może być taki artefakt, tylko musi być to na przykład zielony, albo fioletowy, albo niebieski, bo one dopiero wtedy mają te drugorzędne cechy. Także tego nie uzyskujemy. Także cecha drugorzędna. Tak samo cecha drugorzędna, e, mnożnik obrażeń krytycznych, tak? Tak samo cecha drugorzędna, e, penetracja odporności, e, flat armor penetration. Ok. Czyli ogólnie rzecz biorąc, to też jest ciekawe. Tutaj mamy flat armor penetration, czyli ilość punktów, które flatowo się penetruje, przebija przez pancerz, a tutaj mamy armor penetration w punktach, w procentach, więc na przykład mamy dziewięć procent penetracji przebicia, tak? Ale dziewięć procent od całej wartości, a nie, że czyste punkty. E, tutaj mamy, czyli ogólnie rzecz biorąc, kiedy tym atakujemy i mamy tą statystykę, to zadajemy true damage za każdym razem, choćby niewielką ilość. E, outgoing physical damage. Aha, to jest buff do ilości zadawanych obrażeń po prostu. Czyli jeżeli macie tą statystykę, to będziecie na przykład, nie wiem, zadawali trzy, cztery, pięć, siedem, dziesięć procent więcej obrażeń po prostu z każdego ataku, z każdej umiejętności fizycznej. Bleed. Bleed to jest dosyć ciekawe. Bleed bierze i jak gdyby macie procent na to, żeby zrobić bleeda wrogowi i zadać mu dwadzieścia procent obrażeń fizycznych w postaci rany, która będzie się rozkładać przez pięć sekund, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, bardzo, bardzo fajne. Um... Przy czym to chyba zadaje, wydaje mi się, że to chyba nie działa tak, że zadaje dwadzieścia procent w całości, tylko to jest chyba dwadzieścia procent przez pięć sekund. Więc zadajecie jak, jakby dodatkowy atak, ale on jest rozbity na pięć sekund. Tak mi się chyba wydaje. No, także ogólnie rzecz biorąc, jeżeli macie bleeda i jeszcze jesteście na jakiejś broni, która stakuje bleeda, no to może się okazać, że po prostu nałożycie bleeda, drugiego bleeda, trzeciego bleeda, czwartego bleeda i po prostu cel się wykrwawi, dziękuję, do widzenia, następny. Także pod attack speed z bleedem myślę, że będzie dosyć ciekawie. Przechodzimy sobie teraz do magicznych cech. Spell Power. Ja w ogóle nie gram casterem, ale jak gdyby mam znajomego, który gra Blast Mediciem, e, także ogólnie rzecz biorąc on mi też jak gdyby tutaj dużo pomógł oraz to, w jaki sposób widziałem, jak to działa. E, Spell Power. E, mamy zwiększenie w ogóle umiejętności magicznej, dużo umiejętności skaluje się razem z umiejętnościami magicznymi, także jest to bardzo ważne. Ability Haste, czyli szybkość rzucania zaklęć, to jest coś, co możemy mieć nawet na postaci walczącej w zwarciu, bo tak jak ja na przykład mam tutaj, mam umiejętności, które biorą i się precast, mam zero przecinek dwa, albo tutaj mam na przykład yy, Precast zero przecinek trzy, te wartości się zmniejszają, tak? Czyli haste odpowiada za to. Przy czym, no tak jak mówię, no zero przecinek dwa to nie jest taki długi czas kastowania jakiejś umiejętności, tak? Ale jeżeli macie mm, jakąś umiejętność, która kastuje się długo, nawet na postaci melee, to być może warto jest rozważyć wybranie sobie jednego z artefaktów, czy tam zwracać uwagę na artefakty z haste'em, tak? Magical Critical Chance, czyli to samo co w, w, w zwarciu. I teraz tak o, jeżeli macie szansę na criticala, w ogóle to należy wspomnieć, bo chyba nie wytłumaczyłem tej mechaniki, to macie dziesięć procent szans na zadanie dwieście sześćdziesiąt siedem procent obrażeń standardowych. Czyli na przykład zamiast stu, stu punktów zadacie dwieście sześćdziesiąt siedem ekstra. Nie, nie ekstra. Mm, nie. Czyli zamiast stu punktów zadacie dwieście sześćdziesiąt siedem punktów. Dokładnie. No, w ten deseń. Dobra. Żeby mi się czasem nie pokićkało. E, magiczna szansa standardowo też jest oczywiście dwieście procent, przy czym tutaj akurat mam jakiś przedmiot, który mi dorzuca czterdzieści cztery punkty, także mam osiem przecinek sześć punkta Magical Critic Multiplier, przy czym ja nie zadaję w ogóle obrażeń magicznych, także nie wiem po co. E, przebicie, e, Magical Penetration, e, czyli zmniejszenie odporności. Reduce the target magic resistance, flat armor penetration. Jestem ciekaw, jak gdyby, czy to jest właśnie to, że ten flat armor penetration, czy to jest rozbicie? To jest chyba rozbicie wrogiego pancerza, czyli to jednak nie, dobra, to zmieniam tutaj tą statystykę. Tutaj nie chodzi o to, że zadajecie true damage, tutaj chodzi o to, że każdy wasz atak w melee ignoruje odpowiednią ilość pancerza, czyli jakbym miał tutaj sto, to bym zadawał sobie coś takiego, jakbym miał sześćdziesiąt siedem zaledwie odporności, tak? Takiej postaci jak ja. Także w ten sposób to działa. Dochodzi do tego Magic Penetration, Outgoing Magic Damage, czyli zwiększenie wszystkich damage'ów, tak? No i mamy też Corrupt. Corrupt to jest to samo co Bleed, tylko że magiczny, co jest bardzo ciekawe. Także ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem mega fajna sprawa. Teraz przechodzimy sobie do Protection, czyli do czegoś, co na moim tanku akurat powinno być dobrze rozbudowane, jest tak sobie. Armor, czyli ogólnie rzecz biorąc wszystkie obrażenia fizyczne, które przychodzą na naszą postać, są redukowane. Im macie więcej armora, tym lepiej, im mniej, tym lepiej. Kiedy zdejmiemy sobie na przykład wszystkie przedmioty odpowiadające za pancerz, to będzie tak, o, mamy trzydzieści pancerza, no to jak widzicie dwadzieścia trzy przecinek jeden redukcji obrażeń. Natomiast kiedy założymy wszystkie, no to mamy teraz sześćdziesiąt dwa przecinek pięć. Także ogólnie rzecz biorąc mam bardzo tanki postać, tak? Jeżeli chodzi o magię, tutaj trochę gorzej, także ogólnie rzecz biorąc, jak jesteście casterem, to moglibyście mi wtłuc trochę lepiej. Tennessee to jest jak gdyby zmniejsza efekty debuffów, które posiadamy na naszej postaci. Także ogólnie rzecz biorąc bardzo dobre dla tanka, bo potrzebujemy mieć jednak jakąś odporność. No ja tego akurat nic nie wylosowałem, żeby to mieć. Natomiast są tarcze oraz różnego rodzaju nawet drugorzędne statystyki, które też zwiększają, znaczy artefakty. Także to jest fajne. Slow resist, czyli odporność na spowolnienie. Ważne, bo inaczej ktoś nas może wykajtować, na przykład jeden z tych dziadów na łuku. <clears throat> Odporność na, yy, znaczy redukcja obrażeń fizycznych, o, o, redukcja obrażeń magicznych, także coś jak gdyby coś też warto wiedzieć. Yy, życie, no wiadomo, jak spadnie, to mamy zero, także ogólnie rzecz biorąc wszystkie nasze przedmioty do życia się tutaj liczą. Yy, dodatkowo do tego mamy jeszcze oczywiście manę, mamy też movement speed, yy, który też możemy zwiększyć na przykład poprzez posiadanie odpowiednich przedmiotów. Do tego mamy cooldown reduction, akurat cooldown reduction to mam z pasywki, z tej akurat, także z talentu. Resource cost reduction, także też możemy dostać jak gdyby na naszych przedmiotach. No i teraz mamy treatment i jeszcze resources. Resources sobie jak gdyby zobaczymy no, na końcu. Teraz tak o, mamy life steal, czyli ogólnie rzecz biorąc, kiedy bijemy kogoś fizycznymi atakami, to przywraca nam się zdrowie. Spell Vamp, czyli kiedy bijemy kogoś umiejętnościami magicznymi, to przywraca nam się zdrowie. Incoming Heal, czyli przychodzące leczenie na naszą postać. To jest też na przykład ważne, jak jesteście na tanku, żeby mieć incoming heal. I outgoing heal, czyli wychodzące leczenie, tak? Czyli kiedy wy jesteście healerem, to powinniście mieć wysoko. Tak samo incoming shield na tanku, a outgoing shield na healu. Do tego jeszcze wychodzą właśnie resursy, dwa ostatnie, czyli ogólnie rzecz biorąc mamy mana regeneration oraz health regeneration. Należy wspomnieć o tym, że zarówno jedna, jak i druga statystyka regeneruje się, czyli macie na przykład regenerację zdrowia oraz many, kiedy macie praktycznie sto procent, chyba jest dziewięćdziesiąt pięć procent jest cap. Natomiast kiedy zdejmiecie te przedmioty, zaraz wam to pokażę i założymy je sobie z powrotem. Jak widzicie, mana regeneration spada. Ja w ogóle mam z, mana regenerację z, albo z jakiejś pasywki, chyba z pasywki, chyba z tego powodu. Natomiast e, posiadam jak gdyby pasywną regenerację many, natomiast standardowo nie ma jej, jeżeli nie macie jej wybranej w talentach. Tak samo na zbroi, tak? Jeżeli nie macie niczego, co wam zapewnia regenerację zdrowia, a możecie to na przykład mieć e, smarując się maścią, tak jak możecie teraz zobaczyć, mam regenerację zdrowia, no to po prostu nie będzie tego. I, i kiedy dojdziecie do wysokiego poziomu już, czyli dojdziemy do, zaraz wam pokażę, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt, zaraz powinno się przeskoczyć. O, teraz mogliście zobaczyć, tak? Jest jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. O, i teraz też macie. Także tak jak widzicie, kiedy przebijemy mniej więcej ten próg, nie wiem ile tam było, z dwa tysiące czterysta, dwa tysiące sześćset, coś pewnie około dziewięćdziesiąt pięć procent, to dopiero wtedy odpala nam się regeneracja zdrowia. Więc doleczenie tego, tej końcóweczki jest jak gdyby spoko, ale tak to jesteśmy zdani sami na siebie. Także jedzenie, przedmioty zużywalne i tak dalej, i tak dalej. Także to są wszystkie statystyki, które posiadamy na naszej postaci. Myślę, że raczej nie będzie już dołożonych więcej. Także zrozumienie tego, co tutaj macie, moim zdaniem bardzo ważne. Tak jak wspomniałem, tenasy, moim zdaniem najbardziej skomplikowane, coś czego nie mogłem załapać. Odporność na stuny, slipy, nerfy, debuffy, disarmy, oślepienia i tak dalej, i tak dalej. To tyle. Dobra, tak jakbyście jeszcze mieli jakieś pytania, to pytajcie się w komentarzach, z chęcią wam odpowiem. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę.
I do usłyszenia już niedługo w jakichś kolejnych materiałach. Hej!